Zespół Regionalny Słopniczanie świętował jubileusz czterdziestu pięciu lat pracy artystycznej. Jest jednym z najdłużej działających w naszym regionie, który pielęgnuje i promuje folklor górali białych.
Największą wartością tego zespołu jest
Jest tradycja, zachowanie tradycji. My nie idziemy z duchem postępu, nie zmieniamy się, tylko dbamy o tradycję, o gwarę, o śpiew, o taniec tradycyjny.
Idea ukochania śpiewu, folkloru, tradycji regionalnych będzie ciągle.
Jubileuszowe wydarzenie rozpoczęło się od mszy świętej w parafialnym kościele. Później już w domu weselnym, którego właścicielem jest Andrzej Lis, miała miejsce dalsza część oficjalnej uroczystości.
Jestem już dwadzieścia cztery lata w zespole i od tego czasu tańczę i śpiewam, a trafiłam, po prostu zachęcili mnie znajomi.
Od tego pierwszego występu zostało nas dwóch. Janik, tam siedzi pod oknem, i ja.
Było trochę o historii.
Maria Kaim, która była inicjatorką tego powstania tego zespołu.
Wspominano również zmarłych członków zespołu, a także dziękowano tym, którzy mieli wpływ na jego rozwój. Tutaj gratulacje odbiera Marian Janik, który na scenie występuje już pięćdziesiąt lat. Pan Marian to żywa legenda zespołu, a jego gawędy można oglądać również w internecie.
Wesołość, trzymamy się jak rodzina. No, no i to jest. Wszyscy my równo sój, lubimy się, jeden drugiemu by pomógł i to, i to. No to najbardziej jest.
Zapraszam delegację Limanowian.
Proszę Państwa, pozwolicie, że zacznę delegację.
Oczywiście nie zabrakło podziękowań i życzeń.
Życzymy wam pięknie, byście sto lat żyli, ale i po śmierci w niebie wystąpili.
Te na ręce kierownictwa zespołu składały zaproszone delegacje zespołów folklorystycznych.
Gratuluję zespołowi.
Samorządowcy, a także współpracujący ze Słopniczanami instytucje.
Przyszedłem z gratulacjami, żeby podziękować tym wszystkim, którzy zakładali ten zespół przez czterdziestu pięć lat, tych, którzy byli w tym zespole, tym, którzy już odeszli, no i tym, którzy obecnie rozwijają i działają w tym zespole.
Zespół został również doceniony przez województwo małopolskie. Brązowy medal Polonia Minor wręczył radny sejmiku i prezes Małopolskiej Organizacji Turystycznej Grzegorz Biedroń.
Zawsze trzeba nagradzać. Ja uważam, że jeżeli są sukcesy i się ich nie świętuje, to tych sukcesów dalej już nie ma, a zależałoby mi, żeby ta kultura w Słopnicach, której wyrazem też jest i Limanowska Słaza, z tak ogromnym udziałem ludzi związanych z regionem, z kulturą regionu, żeby trwała.
Pan Szczecina mnie poprosił, żeby przygotować część artystyczną jako nauczycielkę, która dwa miesiące dopiero zaczynałam pracować, na pożegnanie pana kierownika Filipiaka. Ta część Artystyczna była tak udana, że pan Filipiak podszedł do mnie i tak serdecznie mi dziękował, że przygotowałam na jego pożegnanie. I tak się zaczęło i potem...
Zespół Słopniczanie powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku z inicjatywy Marii Kaim, która do współpracy nad jego tworzeniem zaprosiła pierwszą kierowniczkę Marię Król. Po niej pałeczkę przejął Józef Wójtowicz, który tę funkcję pełni do dziś.
czterdzieści pięć lat to jest to taki zacny jubileusz i to jest dość długi czas. No przez te lata różnie bywało, były lata bardzo dobre, były lata gorsze, były i trudne, ale radosne dotrwaliśmy do dzisiaj.
Proszę powiedzieć, jak pan trafił do zespołu?
No ja akurat jestem w zespole od samego początku i jest nas do tej pory trzech takich, którzy było w zespole od początku. A można powiedzieć Stanisław Kurek, Marian Janik i ja. A od pierwszego występu jestem ja i, i Marian Janik. Ja wstawiłem tutaj się za sprawą mojego brata Mariana, który tańczy w Limanowianach i ja tak jakby zazdrości, że on jest w zespole. Też chciałem, jak tu w zespół, powstawał zespół Słopniczanie, to chciałem zatańczyć i tańczyłem, a od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku jestem kierownikiem tego zespołu.
Mamy tutaj władze samorządowe, wielebnych księży, ale przede wszystkim mamy też panią Marię Król, która wspomniana tu już była u początku tego zespołu. Cieszę się niezmiernie, że potraficie kontynuować tę schedę po tych pierwszych, których byliście łaskawi wymienić. Bardzo wam to gratuluję.
Słopniczanie za swoje osiągnięcia artystyczne zostali docenieni na wielu festiwalach. Trwają dzięki wielopokoleniowej tradycji, która...
Gdy jest na przykład e, jedno z rodziców, zachęca drugiego małżonka i dzieci, e, także całymi rodzinami jesteśmy.
Pokazujemy to, co było dawniej, trzymamy się tego i to właśnie fajne jest, że przychodzą młodzi ludzie i możemy przekazywać następnym pokoleniom i jest nas coraz więcej. To jest naprawdę super, że młodzi chcą to robić.
Jakie są twoje życzenia e, odnośnie właśnie tego jubileuszu? Co byś chciał dla zespołu dedykować i e, no coś, co żeby się spełniło?
No to moje życzenia, żeby, żebyśmy następnym razem nie obchodzili czterdziestopięciolecie, tylko stulecie powstania tego zespołu, żeby to się dalej trzymało, ten zespół. Żeby...
Entuzjazmu i siły, bo to jest taka społecznikowska praca i tej siły bardzo dużo potrzeba.
Żeby coraz więcej osób e, chciało e, przychodzić do zespołu.
Więcej ludzi, tancerzy i dużo skrzypiec. <laughs> Jak najwięcej skrzypków.
W takim razie tego życzymy. Dziękuję bardzo.
O, jeszcze basistę, jeszcze basistę potrzebujemy.
Czego życzymy zespołowi?
No to żeby jak najdłużej byli, by byli zdrowi i, i trzymali się nie czterdzieści pięć lat, no jeszcze z pięćdziesiąt za to.
Nade wszystko trzeba życzyć, żeby dalej trwać, bo czasy są to coraz trudniejsze Nie chcę mówić, że młodzież jest zła, młodzież jest bardzo dobra, ale już nie zna tych zwyczajów, nie zna obrzędów, żeby zechcieli przychodzić i chcieli pokazywać to, co było pokolenia temu.
Również i nasza redakcja przyłącza się do tych życzeń i mamy nadzieję spotkać się na kolejnym tak uroczystym jubileuszu jak ten z okazji czterdziestu pięciu lat działalności. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.